Niespełna 31% uprawnionych do głosowania poszło do urn w Jeleniej Górze do godziny 18. Czy doszło do jakiegoś łamania ciszy wyborczej?
No na tą chwilę nie mamy takiego typu informacji. Jedna informacja telefoniczna, która wpłynęła do delegatury, to w gminie Olszyna jeździł autobus oblepiony plakatami jednego z kandydatów na burmistrza.
Czy w Jeleniej Górze był spokój?
W Jeleniej Górze, w samym mieście, tak, nie docierały informacje o łamaniu ciszy wyborczej.
Dlaczego mieszkańcy miasta zdecydowali się głosować?
Powinniśmy zadbać o przyszłość naszego miasta i o dobro naszego miasta, tak uważam.
Z tego powodu, że chcemy mieć wpływ na to, co się dzieje w naszym mieście i w naszym okręgu.
No, uważam, że to jest nasz obowiązek, żeby cokolwiek zmienić w mieście.
Najprawdopodobniej czeka nas druga tura wyborów.
Chronologia zdarzeń z ostatnich kilku już wyborów świadczy o tym, że właśnie za każdym razem druga tura wyborów miała miejsce u nas w Jeleniej Górze. Zapewne i w tym przypadku tak też się stanie.
Kto się w niej znajdzie? Jak pan myśli, będzie druga tura wyborów?
Sądzę, że przy 9 kandydatach na prezydenta druga tura jest nieunikniona.
Znajdzie się pan w niej?
Sądzę, że tak.
Jak ocenia swoje szanse Marcin Zawiła?
Dobrze. No, kampania cała w kontakcie z ludźmi, spotkania, dziesiątki spotkań, to było tysiące ludzi. Są ludzie zadowoleni, mniej zadowoleni, ale też myślę, że to, co zaproponowaliśmy Jeleniej Górze, czyli te fakty, które się dzieją, nowe zakłady, galerie, akwapark czy termy cieplickie, świadczą same za siebie. Ale też mam świadomość tego, że te parę sekund nad urną każdy ma dla własnej decyzji.
9 kandydatów ubiegało się o fotel prezydencki. 352 osoby walczyły o 23 mandaty w Radzie Miasta, co daje 15 osób na jedno miejsce. Cząstkowe nieoficjalne wyniki wyborów PKW poda w noc powyborczą.